Cześć, z tej strony Piotr z platformy Szambiarka.pl. W dzisiejszym filmie pokażę Ci, w jaki sposób możesz dołączyć do naszej platformy jako partner. Pierwszym krokiem będzie kliknięcie w zakładkę dla partnerów i naciśnięcie przycisku Dołącz do nas. Przed Tobą pojawi się formularz rejestracyjny, który zawiera takie dane jak Twoje imię, nazwisko, numer telefonu, informacja o Twojej firmie, informacja na temat floty Twoich pojazdów i przede wszystkim gminy, w których świadczysz usługi. Żeby przyspieszyć cały proces, wypełniłem ten formularz szybciej i tak jak widzisz, wszystkie wspomniane wcześniej dane zostały przeze mnie wypisane. Gminy listują się po kolei. Jeżeli chciałbym jakieś uwagi przekazać całemu zespołowi Szambiarka.pl, mogę też tutaj to zrobić. Klikam rejestracja. Tak jak widzisz, otrzymałem maila. Wystarczy, że potwierdzę swój adres e-mail. Adres e-mail został zweryfikowany. Teraz pozostaje mi się zalogować. Po zalogowaniu się ukaże się Tobie panel partnera. Składa się on ze strony głównej, zakładki pozwolenia, a także dane podstawowe. To, co nas interesuje, to zakładka pozwolenia. Możesz wejść na nią z poziomu tego komunikatu lub tutaj przycisku pozwolenia. Skorzystam z komunikatu i przed Tobą ukazuje się lista Twoich gmin. Jest ona tożsama z tą listą, którą sam wypełniłeś w formularzu i dla każdej gminy, która jest tutaj wylistowana, należy dodać pozwolenie na świadczenie usług asenizacyjnych. Może to być format PDF, PNG lub JPG. Po załączeniu pozwoleń pozostaje nam weryfikacja jako Szambiarka.pl, czy wszystkie dane i dokumenty się zgadzają. W momencie, kiedy zaakceptujemy te dokumenty, będziesz mógł w pełni korzystać z platformy. Zaraz pokażę, jak to będzie wyglądać. Po weryfikacji Twoich dokumentów i pozwoleń przez zespół Szambiarka.pl, panel, z którego wcześniej korzystałeś, zmieni nieco swój wygląd. Pojawią się takie zakładki jak kalendarz, cennik zbiorniki, cennik oczyszczalnie, dodatkowe opłaty, a także rozliczenia. Pamiętaj o tym, że w górnej części strony zawsze będą wyświetlały się komunikaty, że konto wymaga jakiejś akcji z Twojej strony. W tym przypadku muszę skonfigurować dodatkowe opłaty dla każdej gminy i będę tutaj widział taki komunikat.
Jeżeli chodzi o zakładkę kalendarz, jest to sekcja, w której wybierasz swoją dostępność, zarówno jeżeli chodzi o konkretne dni w kalendarzu, ale także dni tygodnia. Skupmy się może na konfiguracji dni roboczych. W pierwszej kolejności należy wybrać, w jakie dni chciałbym, aby moja firma pracowała. Domyślnie będzie tutaj wszystko wyłączone. Chciałbym, aby moja firma pracowała w dni robocze. Jestem w stanie też zmienić to dla wszystkich gmin, klikając na ten checkbox. Aktualizuj wszystkie dostępne regiony. Zapisuję w ten sposób konfigurację. Jeżeli chodzi o ustawianie dostępności w kalendarzu, wygląda to w sposób następujący i również mogę skorzystać z checkboxa, który jest tutaj pod kalendarzem. Chciałbym, aby poniedziałek był dniem zablokowanym. Może to być chociażby dlatego, ponieważ już w gminie Sopot nie mam takich mocy przerobowych i wszystkie moje wozy są zajęte. Wystarczy, że kliknę zablokuj i tak jak widzisz, 28 kwietnia, poniedziałek, świeci się na pomarańczowo. Oznacza to, że ten dzień jest zablokowany. Jeżeli chodzi o święta, wszystkie święta zawsze będą świeciły się na czerwono i niezależne jest to od dni tygodnia. Jeżeli chciałbym pracować w święta, wystarczy, że kliknę tutaj ten checkbox, zapiszę konfigurację i również będę mógł tak samo zablokować i odblokować święta w taki sposób jak tutaj. Pokażę Ci tutaj na przykładzie 1 maja. Mogę zablokować, ale mogę odblokować. Jeżeli wyjątki praca w święta będą zaznaczone, to będę mógł przyjmować zamówienia na 1 i na 3 maja. W tym przypadku to odznaczam, zapisuję konfigurację. Zatem poniedziałek mam wolny, ale już 29 kwietnia we wtorek mogę przyjmować takie zamówienia. Cała koncepcja kalendarza wygląda w ten sposób, że w momencie, kiedy widzę, że już moje moce przerobowe są zapełnione na konkretnej gminie lub w ogóle, mogę wejść w kalendarz i mogę sobie poblokować dowolne dni. Robię to w sposób klik i klik. Każda taka akcja będzie tutaj sygnalizowana komunikatem z informacją o sukcesie. Jeżeli nie chcę aktualizować wszystkich dostępnych regionów zbiorczo, wystarczy, że odznaczę ten checkbox i tak jak widzisz, Odblokuję sobie Żukowo 6 i 7 maja, a Sopot będzie już zablokowany. A to dlatego, ponieważ odznaczyłem checkbox aktualizuj wszystkie dostępne regiony i pomiędzy gminami następuje różnicowanie kalendarza. Kolejnymi zakładkami, które chciałbym teraz omówić, to cenniki. Jeżeli chodzi o mechanikę działania tych cenników, jest ona dokładnie taka sama w przypadku zbiorników i oczyszczalni przydomowych. Przede wszystkim widzimy tutaj wszystkie miejscowości, które należą do danej gminy. Chcąc zmienić gminę, wystarczy, że zmienimy to tutaj z poziomu tej rozwijanej listy. Każda miejscowość ma różnicowane ceny na poziomie pojemności zbiorników. Chcąc dodać pojemności zbiornika, wystarczy, że klikniemy tutaj plus i wpiszemy pojemność takiego zbiornika. W moim przypadku będzie to 6 m3. W tym momencie będzie następowało różnicowanie ceny w przedziale od 0 do 3 m3, a także od 4 m3 do 6 m3. Oczywiście mogę sobie zrobić dowolną liczbę kombinacji i różnicować te ceny. Jeżeli chcę nadać konkretną cenę dla konkretnej miejscowości, mogę to zrobić na dwa sposoby. Pierwszą opcją jest wbijanie konkretnych kwot, mówiąc potocznie z palca. To znaczy, po kolei wprowadzam kwotę dla każdej miejscowości. Bardzo ważne jest to, że jeżeli nie świadczysz usług na terenie danej miejscowości, wystarczy, że zostawisz to pole puste. Jeżeli chodzi o wprowadzanie cen zbiorników, możesz zrobić to zbiorczo. Wystarczy, że zaznaczysz ten checkbox, aktualizuj wszystkie widoczne regiony i wprowadzając tą cenę, tak jak widzisz, zmieniły się wartości w całej kolumnie. I dokładnie w ten sposób musisz przeklikać każdą kolumnę i każdą miejscowość, jeżeli chcesz bardzo dokładnie różnicować wszystkie ceny na terenie gmin i na terenie miejscowości. To, co jest ważne, nie możesz zaktualizować cennika dla wszystkich gmin zbiorczo. Taka funkcjonalność po prostu nie miałaby sensu, nikt w ten sposób raczej nie wycenia tych wywozów, dlatego w momencie, kiedy zdefiniowałeś swoje cenniki na terenie gminy, po prostu kliknij zapisz. Tak jak widzisz, pojawił się komunikat dotyczący sukcesu i teraz mogę wejść na kolejną gminę. W tym przypadku będzie to Żukowo i w dokładnie taki sam sposób będę definiował ceny dla różnych zbiorników o różnych pojemnościach na terenie różnych miejscowości, które są w obrębie tej gminy. Jeżeli chodzi o oczyszczalnię ścieków, mechanika tego działania jest identyczna.
Kolejna zakładka to dodatkowe opłaty. Funkcjonalność ta pozwala Tobie naliczyć dodatkową opłatę, jeżeli musiałeś na konkretny zbiornik wysłać wóz o większej mocy pompy lub wóz, który będzie miał po prostu dłuższy wąż. Jeżeli chcesz w związku z tym naliczyć dodatkową opłatę, wystarczy, że klikniesz taki checkbox dodatkowa opłata za wąż i wprowadzisz wartość, od której ma być naliczona dodatkowa opłata. Jeżeli w mojej firmie taką wartością jest 20 metrów, wystarczy, że wprowadzę 21 i dodatkową opłatę za długość takiego węża. Mogę to też zrobić na wszystkich dostępnych regionach, czyli na terenie wszystkich gmin lub pojedynczo. Jeżeli chcę to zrobić pojedynczo, wystarczy, że w tym momencie zapiszę tą konfigurację. Jeżeli chcę zrobić to zbiorczo dla wszystkich gmin, wystarczy, że kliknę na ten checkbox i również zapiszę tę konfigurację. Ostatnią, ale fundamentalną kwestią są rozliczenia. W tej zakładce będziesz widział, jaki obrót wygenerowały Twoje wywozy, ile środków jest w trakcie wypłaty na Twoje konto, a także wymiar prowizji Szambiarka.pl. Jeżeli chcesz wypłacić środki z platformy, wystarczy, że klikniesz na przycisk Wypłać środki. Możesz to zrobić minimum raz w tygodniu. Każda taka wypłata będzie podsumowana rozliczeniem i szczegółowym raportem. Taki sam raport będzie również ujęty w comiesięcznym rozliczeniu z platformą.